Cześć, witam Cię o poranku, Bogu poranku. Dzisiaj oddajemy ten poranek Bogu. Ja cieszę się niezmiernie, że mogę modlić się razem z Tobą, że mogę razem z Tobą czytać Słowo, że, że jesteś po prostu tutaj. To jest po prostu niezwykłe, że możemy mieć taką duchową łączność. E, przypominam, że trwa akcja, projekt dwadzieścia sześć na dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć podcastów na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Staram się zebrać odpowiednią sumę pieniążków, żeby móc nagrać kolejne dwadzieścia sześć podcastów Tłustej Owcy. Jeżeli oglądasz Tłustą Owcę, buduje cię to, co tam słyszysz, podobają ci się moi goście, ludzie, którzy żyją z Bogiem, którzy są zapaleni dla innych również, żeby innym służyć, żeby im pomagać. Jeżeli chciałbyś przyczynić się do rozwoju tego projektu, to zapraszam Ciebie serdecznie. Tutaj w opisie tego filmiku znajdziesz link do zrzutki. Próbuję zebrać dwadzieścia sześć tysięcy złotych na dwadzieścia sześć odcinków podcastów w kolejnym roku. Jest to dosyć kosztowne, ale wierz mi, że jest to najtańsza suma, jaką może, można po prostu wydać na, na coś takiego, jeśli chodzi o studio, montaż i produkcję po prostu tych odcinków. A jeżeli chciałbyś wspomóc naszą fundację, Fundację Wszystko jest Możliwe, właśnie dokładając cegiełkę do tej zrzutki, chcę, żeby powstawały kolejne odcinki podcastu Tłusta Owca, to każda suma będzie bardzo mile widziana. Bardzo, bardzo z góry Ci za to dziękuję. Chciałabym, żeby te wszystkie rzeczy były za darmo. Chciałabym dawać jak najwięcej rzeczy za darmo, ale też y, mówię o pieniądzach, dlatego że wiele osób jest nieświadomych, że takie darmowe rzeczy w internecie kosztują i ktoś za nie płaci y, i to sporo. Ja od wielu lat produkuję, tak to mówię, <laughs> że produkuję wiele filmów, ponieważ jest ich już ponad dwa tysiące na moim kanale, więc jestem producentem filmowym, ale one wszystkie sporo mnie kosztowały. Mówię o tym otwarcie. Nie mówię tutaj jedynie o wysiłku duchowym, intelektualnym, czasowym, co jest oczywiste. Możecie sobie zdać sprawę, jak długo nagrywam te wszystkie rzeczy, ile mi to zajmuje, ale również takim wysiłku finansowym. A, a ponieważ chciałabym, żeby takie dobre rzeczy były kontynuowane, dlatego stąd ta pomysł na zrzutkę dwadzieścia sześć na dwadzieścia sześć. Wierzę, że, że rozumiesz, <laughs> wierzę, że zrozumiesz, jeżeli oglądasz mnie od, od wielu już lat albo miesięcy, to też widzisz moje działania tutaj w sieci i, no, i ta prośba, ten apel też nie będzie czymś dziwnym dla ciebie. Wierzę, że tak będzie. A teraz już przechodzimy do kolejnego wersetu, dwóch nawet wersetów, które mówią o Duchu Świętym. Tak jak teraz w listopadzie rozważamy ten temat, bardzo, bardzo ważny, wierzę. Otworzymy sobie list do Galacjan, dla, do Galatów, jak niektórzy mówią, piąty rozdział i przeczytamy dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci werset.
Owocem zaś ducha jest miłość, radość, pokój, cierpliwość, życzliwość, dobroć, wiara, łagodność, powściągliwość. Przeciwko takim nie ma prawa. Te wersety żeśmy czytali we wrześniu, o ile pamiętam, kiedy był czas owocowania i mówiliśmy o owocach, mówiliśmy o dojrzałości, o tym, co jest owocem w, w życiu. Teraz spojrzymy na te dwa wersety pod innym kątem, pod kątem tego, że one powstają w wyniku działania ducha. Owocem zaś ducha. Duch, który przebywa w nas, on owocuje. On y, produkuje coś w nas. <laughs> On sprawia, że, co, że widać, że my jesteśmy pełni ducha. I tutaj są właśnie wymienione te cechy, że to nie są rzeczy, które się robi, wiesz, po prostu, że się skupimy tak mocno i będziemy kochać, i że będziemy radośni, i że będziemy mieli pokój, i że będziemy życzliwi, że będziemy cierpliwi. Nie można się skupić, znaczy można w pewien sposób produkować pewne oznaki tych cech, ale, <laughs> ale to, jeżeli to nie pochodzi z wnętrza, jeżeli to nie pochodzi z przemienionego właśnie przez ducha serca, jeżeli to nie jest naturalny owoc, tylko sztuczny, przez to, że ja tak się właśnie skupię i będę tutaj odgrywać pewne sceny, no to no, zdajemy sobie sprawę z tego, że, że taki owoc bardzo szybko będzie można odczuć, że jest sztuczny i nie będzie trwały i przyjdą szybko sytuacje, które jakby objawią jego sztuczność <laughs> i on zniknie po prostu. Tak więc tu chodzi o prawdziwy owoc i takim owocem chodzenia na co dzień z Bogiem, bycia napełnionym Duchem Świętym. Kiedy Duch Święty w nas mieszka, kiedy On w nas przebywa, to nasze wnętrze się zmienia, także zaczynamy inaczej się zachowywać, zaczynamy mieć inne priorytety. Co innego zaczyna być dla nas ważne. I ta miłość, radość, pokój, cierpliwość, łagodność, wstrzemięźliwość, te wszystkie cechy zaczynają być po prostu produktem życia z Bogiem. Produktem tego, że Duch Święty w nas zamieszkuje. Nie da się tego podrobić. No, no nie da się tego podrobić. Na dłuższą metę e, może ktoś udawać przez tydzień czy przez miesiąc, ale w końcu przyjdzie sytuacja, która objawi, czy ty rzeczywiście taki jesteś, czy też nie. Jeżeli jesteś uczciwy względem siebie, potrafisz stanąć w takim lustrze, które mm, twoją duszę mm, pokażą, To się mówi stawać w prawdzie, tak? Jeżeli umiesz stanąć w prawdzie, <laughs> to, to wtedy przyznasz, że, że nie potrafisz być taki. Nie potrafisz być samemu taki. Nawet jeżeli uważasz, że te cechy są dobre i chciałbyś, żeby one były w twoim życiu, to, to, na, to nie potrafisz tego zrobić. Tak? To jest, to jest coś takiego, kiedy chodzi się do różnych terapeutów, doradców, psychologów i oni potrafią zdiagnozować różne problemy, które są w nas, ale nie potrafią e, zmienić nas. Tak? Nawet jeżeli my sami widzimy te wszystkie rzeczy, możemy nad tym pracować, możemy podjąć jakieś decyzje, ale, ale nikt nie jest w stanie zmienić naszego serca. Serce nie zmienia się tak po prostu. Możemy być coraz bardziej sfrustrowani, ponieważ wiemy, jak powinno być, ale nie potrafimy być tacy. I dlatego Duch Święty, Duch Święty, który przychodzi do naszego życia, którego zapraszamy, On po prostu przebywając w nas, zmienia nas. On w ten sposób działa, że, że nie mamy potrzeby już robić tych złych rzeczy, tych samolubnych rzeczy, tylko zaczynamy funkcjonować w inny sposób. Te owoce oczywiście dojrzewają powoli, tak jak to owoce, i potrzebna jest cierpliwość, Duch Święty, który przychodzi, którym się napełniamy. To nie jest tak, że dzisiaj napełnisz się Duchem Świętym i już dzisiaj po południu będzie pierwszy owoc. <laughs> Potrzebny jest czas, potrzebne jest to, żeby pod wpływem Ducha zmieniły się nasze nawyki, zmieniło się nasze patrzenie, nasze reakcje, kiedy też przyzwyczaimy się do tych nowych reakcji. Tak więc do tego jest potrzebny czas i cierpliwość. Niemniej jednak, kiedy codziennie napełniamy się tym Duchem, Bożym Duchem, to stajemy się innymi osobami. I to jest ważne, żeby mówić o owocach, bo Duch Święty to nie jest tylko takie doświadczenie, kiedy być może miałeś takie doświadczenie, że podczas jakiejś konferencji ktoś położył na ciebie rękę, jakieś spotkanie charyzmatyczne i przeszedł ci jakiś prąd, albo nawet miałeś upadek w Duchu Świętym. I jak wstajesz, to stajesz się innym człowiekiem. <laughs> I już są wyprodukowane wszystkie owoce Ducha. Mogłeś odczuć Bożą obecność, ale żeby owoce zostały wyprodukowane, potrzebny jest czas, potrzebne jest stałe napełnianie się Duchem Świętym. Codzienne zaprasza- zapraszanie Boga do swojego życia, codzienne poddawanie się Bogu. Tak więc, no właśnie tak się, tak, tak się to też dzieje. Okej. Panie Boże, dziękujemy Ci za kolejny dzień z Tobą. Dziękujemy Ci, że jesteś, że dajesz nam swojego ducha, w którym możemy doświadczać również owoców, owoców Twojego działania. Tobie niech będzie chwała za dzisiejszy dzień i za to, że dajesz nam kolejną szansę, żeby być z Tobą. Modlimy się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Dzięki wielkie za ten poranek. Zapraszam Was na kolejne odcinki i do zobaczenia z Panem Bogiem. Trzymajcie się. Pa, pa. Do jutra. Do jutra, do jutra.